Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest.
Witajcie w środowy poranek oktawy Wielkiej Nocy. Jak każdego dnia mówię Wam dobrze, że jesteście i pragnę zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o Bogu, o Jezusie. Tak bardzo prosto. Na tą chwilę najprościej jak tylko mogę. O Jezusie zmartwychwstałym. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć o tym, że mamy wielkiego Boga, o tym, że nasz Pan i Bóg jest wszechmogący, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych, że On jest Bogiem, dla którego nie ma spraw zbyt trudnych. To nam się tylko czasami tak wydaje. Chcę Ci opowiedzieć dzisiaj o Jezusie, który zwycięża każdy grzech, który pokonał zło, który przezwyciężył śmierć na drzewie krzyża, który zmartwychwstał, który pokonał mój i Twój grzech, który jest większy od jakiegokolwiek zła. Teraz, kiedy może czasami nam się wydawać, że problemy, trudności, przeciwności są tak wielkie, że sobie z nimi nie poradzimy, co to będzie, jak, w jaki sposób. Od największych problemów, od największych zmartwień, od największych dramatów Jezus jest większy. Pan i Bóg, Zbawiciel świata, ten, w którym imieniu jest nasze zwycięstwo, bo nasze zwycięstwo jest w imieniu Jezusa Chrystusa. Dlatego chcę dzisiaj, by to imię, imię Jezus, imię naszego Zbawiciela, imię Jezusa Chrystusa, było dzisiaj tak szczególnie mocno w naszych sercach, w naszych myślach, na naszych ustach. On, nasz Pan i Bóg, Zbawiciel świata, On, który zwyciężył, pokonał śmierć, pokonał mój grzech. Czasami może mi się wydawać, mi, Tobie, że nasze grzechy są tak wielkie, że jakaś ciemność jest tak wszechogarniająca, tak ogromna, tak przytłaczająca. Jezus jest większy od tego.
Czasami jakieś nasze myśli, jakieś nasze zranienia, które nas jakoś dołują, przytłaczają, mogą się nam wydawać, że są tak wielkie, że jesteśmy przygnieceni tym wszystkim. Jezus jest większy od tego wszystkiego. On zwycięża. I w Jego imieniu, w imieniu Jezusa Chrystusa, my też zwyciężamy. W Jego imieniu jest nasze zbawienie. W Jego imieniu jest nasze życie. A więc mówię Ci dzisiaj Jezus. Tylko Jezus. On jest Panem. On jest Bogiem. On jest naszym Zbawcą. Nasz Pan i Bóg, Zbawiciel świata, Zbawiciel mój i Twój. Jezus Chrystus. Życzę Wam dobrego, Bożego dnia. Niech Pan Jezus Ci błogosławi. Dobrego Bożego dnia Ci życzę.
Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Alleluja, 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 alleluja.